Hej, dzieci, jestem Kosmeks. Dzisiaj taki filmik będzie, którego dawno nie było. O, gołąbki. A, wiem dlaczego, wiem skąd gołębie. Tu jest parka, która zostaje. Bo ona siedziała w stodole i tak wczoraj ją zamknąłem. Nie, nie zauważyłem, zamknąłem ich na dworze. Tylko wieczorem, dopiero później zobaczyłem. U gołębi to się zmieniło? Nie, jedynie co, że jest syf. I tak, też wam od razu mówię, że wszędzie syf, bo naprawdę nie miałem kiedy posprzątać, porobić. Teraz codziennie to ja jedynie to jest, mam harmonogram taki, że wstaję siódma, szósta rano, do szesnastej ten w szkole. Nie, sorry, do siedemnastej, bo teraz zacząłem jeszcze jazdy na samochód, na prawo jazdy i ten, do siedemnastej ten w szkole. I nieraz jeżeli daję, <clears throat> jeżeli jeszcze jest naprawdę robota, to o siedemnastej jeszcze idę do roboty. A jak wrócę do domu o tej piętnastej, szesnastej, to o szesnastej trzydzieści albo siedemnastej idę jeszcze do roboty i wracam o tej dwudziestej, dwudziestej, a jeżeli jadę na zakład yy, z owocem, to wracam o tej dwudziestej, <clears throat> o pierwszej, o, o, po północy. Czyli nawet nieraz o dwudziesta czwarta, dwu, nawet dłużej. Króliki, nic się nie zmieniło. Samczyk, tu jest samica, co kiedyś z nią była, tu mi się daje, że będą dwie samiczki, to jest stara samiczka, to będzie młoda. I to będzie na pewno samczyk, tak mi się przynajmniej zdaje. I tam dwa młodziaki, co z tym będzie, to nie wiem. No i dlatego tak, tak jest bałagan. Ale też teraz zostałem dwa dni w domu. Tutaj o, u przepiórek tak samo, bałagan, jak nie wiem. Dwa dni w domu zostałem, bo pierwszego nie miałem zapalenia ucha. Drug, a dzisiaj ziemniaki zbieramy, więc musiałem zostać. I tak, jest tutaj trochę tych przepióreczek. Za dużo nie powiem, że jest. Tam jest młoda Chinka, mam nadzieję, że to będzie samiczka. O, tam. Tu jest samczyk, tu jest samica. Samica się bardzo fajnie niesie z chińskich. Tyle jak naniosła, tylko szkoda, że inkubatora nie wkładam. Ale już trudno. Na pewno nie będę wkładał. Tu kica jest, nikt to nawet nie wie, co to może być. Ale tak, lecimy tu, powypuszczamy. Jest sporo zmian, o tak. Jest parę nowych nabytków, parę rzeczy. Kupowałem coś. Są wymiany i są sprzedaże. I są straty. Czyli wszystko jest. Więc no. Zapalimy światło. O, są prezenty, wymiany, sprzedaże i straty. O tak. Ja sobie tylko pójdę, pójdę tutaj pod bok. A, bramy zamknąłem. Dobra. Zaraz będę się pójść zamknąć. Wyłaź ta, dobra. Pójdę wam pierwszy pokażę, zanim pawie wyjdą.
Pawiki są. Tam są perliki, wszystkie te kurczaki. I mówię, tam naprawdę syf. I to jest pierwszy nowy nabytek. Trzy nabytek. Dostałem ją. Nie widać jej za bardzo. To jest samica bażanta polnego. O, ją teraz widać. Dostałem ją od sąsiada. To jest z nią śmies- śmieszna akcja, bo siedziała całą noc w samochodzie, bo sąsiad o niej zapomniał. Tu są kurczęta. O, ła, wypadasz. Wypadają kurczęta. Jest ich tutaj za dużo, ale naprawdę przez te parę dni, jak ja nie mam czasu, to muszę coś z nimi zrobić i je gdzieś poprzekładać, tylko nie mam naprawdę gdzie. I nie mam czasu, aby się to wziąć. I tak. Yy, tu jest pierwszy nowy nabytek. Sprzedałem. Yy, takie były kurki brodacze. Ich nie ma, bo były, poszły na zamianę. Zaraz wam pokażę za co. Yy, co tam jeszcze? Sprzedałem takiego kogutka czubutki, kurkę nioskę i koguta brodacza. Tego lepszego. Tego kolorowego. Więc jest git, w końcu się ich pozbyłem. Zostały mi na sprzedaż teraz jeszcze z tych parę miksików, parę sztuk, coś tam jeszcze. Na pewno mnie na sprzedaż. I tak. Co to? A, kukurydza. Tu. To jest syf, syf jak nie wiem. Miałem wczoraj się wziąć za to, ale wczoraj sialiśmy i nie miałem kiedy. Co to jest? Bo szczerze nie wiem. Są takie dwa młodziki, które były tu u góry albo u dołu, już nie pamiętam. Jest też szymerek, dwa czerwone, yy, dwa, dwa, tu czerwony, tu czerwony. Tam taka białogłówka i jeden szymerek, były dwa. Czy jeden już gdzieś zginął. Dobra. Lecimy dalej. Co tam jeszcze? Z gołębi będzie sporo sztuk na sprzedaż. Już, już jak patrzę, to jest na pewno do sprzedania gil. Trzy dyszki będzie, będzie za gila. Yy, bocia, no, newka, ta mieszana egipska z chińską. Będzie do sprzedania. Za nią chyba będę chciał z piętnaście złotych. Yy, co tam jeszcze? Turkot, ten czarny jedno, jednoczuby. Szczerze nie wiem, ile z niego wziąć. Jeżeli ktoś się zna, to niech mi podpowie, tylko nie wiem, czy on jest w gołębniku, czy on się poleciał na dach już. A, Zorbuda, jest tutaj w gołębniku. Odejdź, Pawik, odejdź. O, jest. O, te, o tego turkota na sprzedaż będę miał i nie wiem szczerze, ile za niego. Jak widziałem turkoty dwuczubę, to są drogie. No nie powiem, co tak po około setki, ale nie wiem, czy z niego tyle brać. Tak nie wiem, jak dla mnie fajna cena mi się wydaje by była. Jakby mi ktoś dał za niego z pięć dyszek, to by było git. pięć, sześć, ja bym był już zadowolony i ktoś by był zadowolony z, z fajnym samcem.
Ale jeszcze się okaże. Pfu, kurwa, pajęczyna. Yy, yy, jeszcze ten, jeszcze się okaże, bo mus, mówię, poprzeglądam się trochę ogłoszenia, może poszukam samicy. Też wątpię, żeby tę samicę kupywał. Ale poszukam, po ile chodzą. Po, na grupach popytam. I będą nas, będzie na sprzedaż. I też taka jest sprawa do was, może nie związana z kanałem, czy z hodowlą związana, ale nie z tą hodowlą, co każdy myśli, ponieważ są dwie sprawy. Planuję zakupić statyw do, do kamery, czyli do telefonu, ale po co? <clears throat> Dlatego, iż ponieważ... A, i taka szybka jeszcze akcja, że tutaj zginęła mi kurka, kochi, karzełka kochina. No bo niestety ta deska tutaj jest, jakoś ją kury odsunęły i ją przygniotły. Tutaj przyniosłem też ten, yy, karzełki, czy ko, te kochiny olbrzymie, są dwie kurki, które zapewne zostaną. Kochin miniaturowy, karzełki łapciate, parka i sebrytki są. Wcześniej też były feniksy, ale zaczęły uciekać i już mi się ich nie chce naganiać. Yy, no i tak. I... A, i tam jest kwoka z kurczętami, nie wiem, czy ja o niej mówiłem. Ale niestety sporo kurcząt potraciła, bo mówię, mi nie było. Brat się zajmował. No i trochę kurka też zaniedbała kurczęta chyba. Bo miała chyba sześć czy siedem sztuk. Ła, nie zamknąłem. sześć czy siedem sztuk. Został jeden. Niestety. O, kochimcie, jakie ładne łapcie ma, fajne. A, jestem kogutem. Możecie mi podpowiedzieć, co z nim zrobić. Bo ja mam takie głupie plany, żeby wpuścić go za rok do wybiegu z kochinami olbrzymimi. I tak spróbować, może nie spróbować, ale żeby był kogut ten i tamten. I spróbować wymieszać kochiny olbrzymie lokowane. Ciekawe, czy by coś z tego wyszło. A to tylko do was się tak pytam, z takiej, z takiej głup, głupawki z ciekawości, no. A i no i z tym statywem. Planuję zakupić się statyw, ale to to... O, tu jest kokoszka i kujciak. Ten statyw pewnie tutaj do kur by mi za bardzo się nie przydał. No, Feniks stracił ogon już. Zostało mu jedno piórko.
Mam nadzieję, że za rok będzie miał już piękny ogon. Właściwie w tym roku już miał, więc pod koniec sezonu już miał super ogon, więc zobaczymy, co będzie w tym roku, w następnym roku. Dobra, skończę, skończę mówić, bo się nie wypowiem nigdy. Yy, z tym statywem. Planuję zakupić terrarystyczne takie rzeczy. Nie <laughs> wiem, jak to powiedzieć. No na przykład yy, mrówki, ptaszniki, nie wiem, jakieś może modliszki, coś w tym stylu. To jest ze znajomym gadam, który ma. Oglądam, oglądałem teraz parę filmów na YouTubie u gościa, który właściwie zajmuje się tym. No i właśnie tak, pan, tak myślę, czy nie, sam tak też dla sam dla siebie bym chciał kupić ptaszniki. Nieagresywne, niejadowite, takie spokojne, które właśnie można brać, można, ale nie powinno się brać na ręce. Yy, co tam jeszcze? Jedyny problem u nich są, które są fajne, ładne, ale wyczesu-, wyczesują takie włoski na, na tyłku, bo nie wiem, kto się zna na tym. Wyczesują te właśnie włoski, które one parzą. One potem spędzą całe ciało i ten. I najlepiej nie powinno się ich wdychać, ale no... To już każdy chyba wie, o co chodzi. No i zastanawiam się, czy byście chcieli może filmy na tym kanale o tych, o tych rzeczach. Czy już byście woleli, żebym, zało- żebym nie mieszał składni na tym kanale? Czy nie, nie założyć nowego kanału na to? Jak ktoś zobaczy nowe nabytki, to mówcie. Nie. Widzieliście? Bo ja nie bardzo. Teraz powinniście je widzieć. Szukajcie, szukajcie, a znajdziecie. Ja już ich nie widzę, nie no widzę. O, kurki uciekają. Luz. Ale się kaczuchy śmieją. No i tutaj są też wymiany właśnie za... O, jakaś jajka. Wymiany są za te kury brodacze. Właśnie się wymieniłem wtedy ze znajomym. No, jest tu parę jajek jest. Nawet kaczki się zaczęły nieść. Tak? Kacze czy nie kacze? Chyba kacze, nie wiem. Co, kogutek? Wyskakujesz? To wyskakuj. Tu jakieś jajecz, jajcunie. Tu nie ma, tutaj nie ma.
I tak, tu właśnie są wymiany za brodacze. Co to są? To jest to. A co to jest? To jest kaczka biegusa. Fu, kurde, coś mi. Tu sobie wymieniłem się za trzy kurki młode, młodsze takie na parę biegusów. Czy to jest para, to jeszcze nie wiadomo. Tu jest jedna kaczka taka jasna, a tu jest druga. O, tu jest druga. Ucieka. I to mi się wydaje, że będzie kaczor, bo zaczynają się już powolutku piórka na ogonie podnosić. Dama właśnie tak mocno prost, gdzie ona jest. Już mi zginęła. A, na wodzie. A ona ma mocno proste te piórka. O, pływa sobie. No i zobaczymy. No, następny rok. Może je wezmę oddzielę gdzieś na jakiś wybieg, żeby nie chodziły tutaj z tymi kaczkami się nie mieszały. <laughs> No śmieszne, takie malutkie są jeszcze, bo to są młode. No i dobra, to chyba już tyle w tym odcinku. Wszystko powiedziałem. Co się od tej pory zmieniło. A, oddałem też parę koków. Z tej, z której z czarnych też kilka oddałem. Naprawdę fajnie tak jak przyjeżdżają ludzie na przykład i dać gołębie coś, to naprawdę jest super. Nawet wam opowiem historię. Ostatnio wystawiłem ogłoszenie, że oddam gołębie za darmo. Pan ode mnie przyjechał jakieś czterdzieści sześć kilometrów, jakoś tak on tam do mnie miał. Przyjechał do mnie z dziećmi, bo zrobił im wolierkę i chciał parę gołębi tak się zapomóc, żeby dzieciakom, y, dzieciaki miały. Mówię, dobra, czego nie, niech przyjeżdża. Ja tam mam tych paręnaście sztuk do oddania, nic za to nie chcę. Przyjechał z tymi dziećmi. Też te czterdzieści kilo, czterdzieści czy pięćdziesiąt kilometrów. Przyjechał z dziećmi, pogadaliśmy trochę, dzieciaki też fajne, niestety no dzieciaki nie wiem, czy coś było, ale były chyba, y, dzieci były chore, ale też bardzo takie fajne, że chłopaki przyszli, pogadali po, y, po ten. Później jeszcze przyniósł mi czekoladki, podziękował, jest naprawdę super, tak się fajnie można poczuć takim czymś. Jest naprawdę super. No i dobra, to tak wyszło, to by na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, tu jeszcze biegusy. Dzięki za oglądanie, do następnego. No i cześć.